Witamy w Lubuskie Kultura FLESZ. Za nami ósma Zielonogórska Noc Kabaretowa, czyli Kabaretobranie 2016. Wystąpili m.in. Andrzej Grabowski, Katarzyna Zielińska, Grzegorz Halama, kabaret Nowaki i oczywiście gospodarz wieczoru, czyli kabaret Rewers. Artyści z humorem zajęli się tematem diety, odchudzania, zdrowej żywności i zdrowego stylu życia. Fundacja Kombinat Kultury dnia 3 sierpnia na scenie letniej klubu 4 Róże dla Lucienne na Deptaku w Zielonej Górze odbyła imprezę w ramach cyklu Sztuka Kultury. Wystąpił Krzysztof Kamyszek z przyjaciółmi podczas Nocy Komedii. Impreza organizowana została w ramach Wakacyjne Lotto Granie. W niedzielę 7 sierpnia w Żarach zakończył się artystyczny tydzień, czyli Ż'Art, Międzynarodowe plenerowe spotkania ze sztuką. Muzyka rozbrzmiewała na żarskich ulicach, powodzeniem cieszyły się warsztaty cyrkowe, a także spektakle teatralne. Podczas imprezy powstało 96 prac plastycznych wykonanych wszelkimi możliwymi metodami. Większość prac można zobaczyć w salonie wystaw artystycznych Żarskiego Domu Kultury. Muzeum Ziemi Wschowskiej zaprasza na LAPIDARIUM RZEŹBY NAGROBNEJ. To wyjątkowy zabytek na mapie Wschowy. Idealny przykład harmonii kultury i natury, który jest doskonałym miejscem na spacery pośród drzew i zabytkowych pomników. Lapidarium jest czynne w godzinach otwarcia muzeum. Więcej informacji znajdziecie Państwo na portalu lubuskiekultura.pl. Do zobaczenia za tydzień.